Szanowni Państwo, Katolickie Liceum Ogólnokształcące Ojców Bernardynów oferuje proces nauczania w zwiększonej ilości godzin przedmiotów, które są obowiązkowe i które wynikają z siatki godzin. Koncentrujemy się przede wszystkim na tych przedmiotach, które są przez uczniów zdawane w czasie egzaminu maturalnego. Jeśli chodzi o zakres podstawowy, to przede wszystkim kładziemy nacisk na język polski, matematykę oraz ten język obcy, który uczeń wybiera sobie jako przedmiot egzaminacyjny. Wszystkie te trzy przedmioty są realizowane w wymiarze 5 godzin tygodniowo. Jeżeli byśmy zestawili to z siatką godzin ministerialną, okaże się, że każdego tygodnia uczeń ma o jedną godzinę więcej języka polskiego, o jedną bądź dwie godziny więcej lekcji z matematyki, no i więcej godzin języka obcego. Jeśli chodzi natomiast o przedmioty, które uczeń wybiera sobie w zakresie rozszerzonym, to tutaj także proponujemy zwiększoną siatkę godzin. Przede wszystkim chcemy, aby klasa pierwsza to był ten moment, kiedy uczeń zapoznaje się z przedmiotem, poznaje specyfikę arkusza egzaminacyjnego i może także poznać metodę pracy nauczyciela, aby ta praca była jak najbardziej efektywna, aby ta współpraca była jak najbardziej efektywna. Dlatego też, jeśli chodzi o przedmioty humanistyczne, takie jak język polski czy wiedza o społeczeństwie, tutaj nauka na poziomie rozszerzonym od razu idzie w wymiarze 2 godzin tygodniowo. Natomiast jeśli chodzi o przedmioty, które uczeń wybiera z zakresu tych matematyczno-przyrodniczych, siatka ministerialna sugeruje, aby zaczynać ich naukę dopiero od klasy drugiej. My natomiast nie chcemy tracić zbędnego czasu. Zaczynamy od klasy pierwszej, dając tę jedną, ale jakże ważną godzinę. Jedną godzinę przez cały rok. To jest właśnie ta godzina, kiedy uczeń poznaje przedmiot, poznaje specyfikę arkusza, poznaje metodę pracy nauczyciela, no i wypracowuje te fundamenty, które od klasy drugiej pozwolą mu się efektywnie do egzaminu maturalnego przygotowywać. Mamy nadzieję, że ta oferta będzie dla Państwa interesująca. My już wiemy, że jest ona efektywna.
Pomimo zawieszenia zajęć w szkołach, w naszym liceum edukacja trwa. Przygotowanie do matury nie zostało zawieszone, ani realizacja podstawy programowej. Natychmiast przeszliśmy na nauczanie zdalne, na lekcje online. Choć je skróciliśmy do wymiaru 30 minut, to jednak odbywają się one w pełnym wymiarze. Wszystkie lekcje zgodnie z planem, tygodniowym rozkładem zajęć odbywają się, nauczyciele są dostępni, przygotowanie do egzaminów trwa. U nas nauka nie została zawieszona. Sukces szkoły i sukces ucznia wynika przede wszystkim z odpowiedniego zespołu, odpowiedniej kadry nauczycielskiej. W naszym liceum dokładamy wszelkich starań, aby nauczyciele cały swój profesjonalizm, rzetelność i doświadczenie zawodowe przekładali właśnie na ucznia. Nasi pedagodzy to czynni egzaminatorzy maturalni, to osoby, które wiedzą, jak przygotować do sukcesu maturalnego. Tworząc razem z wcześniej Gimnazjum Ojców Bernardynów, a teraz Bernardyńską Szkołą Podstawową wspólne środowisko, nasi pedagodzy, nasi nauczyciele potrafią na ucznia spojrzeć szerzej. Od momentu, kiedy wchodzi jako młody człowiek do liceum, aż po tego maturzystę, który podejmuje decyzję o wyborze dalszej ścieżki swojego rozwoju. Stabilny skład kadry nauczycielskiej, doświadczenie, profesjonalizm w pracy, wypracowane metody to są te elementy, które uczniowi dają poczucie stabilizacji w procesie edukacji i przygotowania do egzaminu maturalnego, ale także przygotowaniu do różnego rodzaju konkursów czy projektów. Dzięki niedużej liczbie uczniów na zajęciach nawiązuje się specyficzna relacja, następuje mocna indywidualizacja pracy, ale także taka specyficzna więź pomiędzy uczniem a nauczycielem. To rodzi otwartość, to rodzi zrozumienie, to rodzi także dobrą relację. Nauczyciel dzięki temu potrafi więcej przekazać, więcej wytłumaczyć, być bardziej niekiedy opiekunem takiego ucznia, przewodnikiem, mentorem, aniżeli tylko egzaminatorem.
Liceum Ojców Bernardynów od kilku lat ściśle współpracuje z Uniwersytetem Medycznym w Łodzi. Jest jedną z niewielu szkół objętych patronatem. Właśnie w ramach tej współpracy jestem uczestnikiem programu mentorskiego Kumpel. Przez cały rok możemy pracować w prawdziwych zespołach naukowych i zobaczyć, jak wygląda praca naukowca. W ramach projektu można poznać metodologię prowadzenia badań naukowych, zdobyć praktyczną umiejętność z zakresu obsługi sprzętu laboratoryjnego, a także znacznie poszerzyć swoją wiedzę dzięki opiece opiekuna naukowego. Ja realizuję projekt otrzymywania neuronów dopaminergicznych metodą reprogramowania komórek pozyskanych z ludzkiego moczu. Podczas projektu miałem okazję zrozumieć i zobaczyć takie metody naukowe jak PCR czy immunocytochemia. Dzięki nauce w Liceum Ojców Bernardynów już teraz doświadczam tego, jak może wyglądać moja ścieżka studiów.
Dzięki funduszom europejskim w listopadzie wyjechaliśmy na seminarium do Niemiec, gdzie mogliśmy poznać rówieśników z różnych krajów, m.in. z Bośni i Hercegowiny, z Niemiec, z Łotwy, Litwy oraz Czech. Codziennie uczestniczyliśmy w narodowych wieczorkach, gdzie mogliśmy poznać zwyczaje oraz kulturę innych krajów.
Dzięki udziałowi w konkursie Szkolne Mistrzostwa Menedżerskie organizowane przez Fundację Revas mogłem wraz z kolegami założyć wirtualną firmę. Prowadząc swój pierwszy biznes, poznaję przedsiębiorczość w praktyce, od kuchni. Teraz przekonuję się, jak ważne są umiejętności nie tylko matematyczne, ale przede wszystkim kompetencje miękkie, takie jak umiejętność organizacji pracy czy krytycznego myślenia. Cieszę się, że w Liceum Ojców Bernardynów mogę spróbować swoich sił, zanim na poważnie zainwestuję we własne przedsiębiorstwo.
What foreign languages do you know? I know two foreign languages. I know German and English. And how many years have you been learning English? I've been learning English for 9 years. Thank you. No problem.
Ciao.
Ciao.
Quali lingue straniere stai imparando?
Io studio il francese da 5 anni, l'inglese <clears throat> dalla scuola elementare, l'italiano da 2 anni e il latino da 8 mesi.
Benissimo, molte lingue conosci. Grazie.
Sì, lo so.
Was ist wichtiger, Wortschatz oder Grammatik?
Ich glaube beide Sachen, sowohl Wortschatz als auch Grammatik. Man muss beides lernen.
Okay, danke.
Ja, danke.
Bonjour.
Bonjour.
Tu connais combien de langues?
Je parle le luxembourgeois, le polonais, l'allemand, l'anglais et français.
Merci.
Merci.
Jesteśmy superkoderami i świat odkrywamy.
Panie Szymonie, co to jest? To jest już tak na ulicach będzie? Do wojny się szykujemy?
Nie, nie szykujemy się. Trening ma bardzo wiele funkcji, szczególnie dla młodego człowieka, który rozwija się, jest w okresie dojrzewania i tak dalej, i tak dalej. Szczególnie dla młodych chłopców to jest coś, co ma ich w jakiś sposób formatować, uczyć pewnego rodzaju dyscypliny. Spotykamy się tutaj po to, żeby nauczyć się reagować w sytuacjach stresujących. Żeby nie myśleć o tym, kiedy ta sytuacja nadejdzie, tylko właściwie ją ocenić i ewentualnie obronić się. Rola instruktora jest bardzo ważna. Ja oprócz tego, że jestem instruktorem, jestem też nauczycielem historii tutaj.
Trenerem powiedzieli, oni mówili nasz mistrz i trener.
Jest mi bardzo miło.
A jak się zwie ten styl walki, obrony, ten...
Tak, to nie jest sztuka walki, bo my korzystamy z bardzo wielu technik, natomiast system powstał w Izraelu, nazywa się Krav Maga. Można powiedzieć, że on nie jest ortodoksyjny, nie różni się od właśnie sztuk walki bardzo, bardzo tym, że jest bardzo uniwersalny, tak? W związku z tym nie podchodzimy ortodoksyjnie do poszczególnych technik, staramy się ludziom dać również pewną swobodę korzystania z ich ruchu. Ich ciało również podpowiada pewne instynkty, które czasami gubimy po prostu w okresie dojrzewania i dorastania. To przede wszystkim o to chodzi, nie ma tutaj żadnej wielkiej filozofii. Chodzi przede wszystkim o to, żeby grupa dobrze się ze sobą czuła, żeby czuła się pewniej, żeby dobrze się rozwijała.
W naszej szkole są organizowane naprawdę cudowne wydarzenia, które powodują, że atmosfera panująca między nami jest naprawdę bardzo przyjazna, wręcz przyjacielska czy też rodzinna. Dużym atutem szkoły jest to, że każdy z nauczycieli podchodzi do ucznia indywidualnie i uczniowie mają naprawdę bardzo wspaniały kontakt z każdym z nauczycieli. Moim zdaniem również też wspaniałą rzeczą jest to, że nie mamy odgórnie narzuconego profilu klasy, że uczeń może dokonać wyboru, jaką ścieżkę chce kontynuować w życiu.
To pod każdym względem szkoła wyjątkowa. Urodziłam się we Włoszech, ale jednak w siódmej i ósmej klasie już w Polsce chodziłam. A od razu trafiłam do Bernardynów i zostałam też w liceum. Spotkałam dużo wyjątkowych osób.
i nauczyciele zawsze pomagają uczniom i zachęcają, wspierają, żeby pokonywać trudności. Ale także poznałam w szkole dużo nowych osób, jakby no są moi koledzy, koleżanki, to są moi przyjaciele. I kiedy przeprowadziłam się do Polski, tylko przez chwilę, powiedzmy przez chwilę, czułam się samotnie, ale w szkole zostałam przyjęta jak w domu i wielu uczniów i nauczycieli pomogło mi w języku polskim i dzięki dziś mogę powiedzieć, że to moja szkoła i dzięki tej wyjątkowej atmosferze.